Firma ABB oprócz tego, że produkuje roboty przemysłowe, produkuje różnego rodzaju urządzenia do przemysłu energii, do przesyłu energii, transformatory i urządzenia automatyki do zapewnienia działania inteligentnych domów, czyli wszelkiego rodzaju przełączniki, wyłączniki, panele operatorskie. Roboty przemysłowe są to roboty sześcioosiowe. Co to oznacza? Są to roboty, które mają 6 miejsc, w których dwa elementy mogą poruszać się względem siebie, czyli mają 6 osi ruchomych. Dwa elementy mogą się poruszać względem siebie i dzięki temu robot może dojść swoją końcówką, tutaj palnikiem spawalniczym do dowolnego miejsca w elemencie, który spawa. Na końcu robota umieszczony jest palnik spawalniczy, który dzięki zastosowaniu łuku elektrycznego stapia drut spawalniczy i łączy dwie metalowe części ze sobą. Drugie wykorzystanie robota to robot do obsługi maszyn bądź robot do przekładania. Czyli na końcu robota mamy umieszczony chwytak, który pobiera detal z jednego miejsca, manipulując swoimi ramionami, wykorzystując właśnie osie, wszystkie 6 osi, przechodzi do innego miejsca, gdzie odkłada detal. Robot przemysłowy, jak już powiedziałem wcześniej, jest to maszyna sześcioosiowa. Popatrzcie na mnie przez chwilę, żeby zapewnić ruch na przykład mojej ręki w powietrzu, prawda? Ja potrzebuję mieć stawy, prawda? Bo gdybym nie miał stawów, stałbym w ten sposób. Więc pierwsza rzecz to jest obrót dookoła, prawda? To zapewniają mi nogi. Druga rzecz jest drugą rzeczą to zginanie się w pasie, prawda? Mogę się zgiąć w pasie, żeby troszkę dalej sięgnąć ręką. Trzecia to ruch ramienia, prawda? Że mogę rękę wyciągać do góry, w dół. Dalej czwarta to jest łokieć, piąta dłoń i szósta obrót dłoni. Tak samo, dokładnie tak samo pracuje robot, czyli może się obracać na podstawie, może poruszać się dolnym ramieniem, górnym ramieniem, no i ma trzy ostatnie osie nadgarstka, żeby sięgnąć do dowolnego miejsca. O czym cały czas mówię, to Cały czas wokół siebie mamy tak naprawdę styczność z rzeczami, które zostały wyprodukowane przez roboty. Co więcej, możemy się pochwalić, że większość z tych rzeczy jest produkowana też przez roboty ABB. Kto ma na sobie jakiekolwiek guziki? Ręka do góry. Czyli guziki są produkowane przez roboty. Musicie mi wierzyć na słowo. Kto ma na sobie buty? Ręka do góry. Buty też są produkowane przez roboty ABB. Czy tego chcecie, czy nie? Macie na sobie buty, które wyprodukował nasz robot. Ręka do góry, kto tutaj wszedł drzwiami? Drzwi też po części wykonywane są robotami i zaskoczę was, też po części robotami ABB. Kto wszedł tutaj przez okno? Ręka do góry. Mamy kilku śmiałków. Okna też są wykonywane robotami ABB. Mógłbym tych przykładów mnożyć. Proszę zdać sobie sprawę z tego, że większość rzeczy, które teraz kupujecie i których używacie, są wykonywane robotami. Jak myślicie, jak stare są roboty przemysłowe? Kto uważa, że pierwszy robot został wyprodukowany 10 lat temu? Ręka do góry. No, są dwie osoby odważne, może trzy. Kto uważa, że pierwszy robot został wyprodukowany 30 lat temu? Już trochę więcej. Nie, tak naprawdę pierwsze roboty przemysłowe pojawiły się już w latach 60. Były to roboty napędzane pneumatycznie, jakimiś tam sznurkami, ale pierwszy wdrożony do produkcji robot, który plotka mówi, że pracuje do dzisiaj, jest to robot produkcji ABB, został wdrożony w 1974 roku, IRB-6. Tak jak pisze, on pracuje do dzisiaj.